Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss. Zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Slime Rancher. Kontynuujemy naszą przygodę, dzień trzydziesty drugi i jak widzicie po moim stanie pieniężnym udało mi się troszeczkę pograć poza odcinkiem. Robię to specjalnie dla was, bo część z was stwierdziła, że chcecie oglądać wszystko, ale zauważyłem też, że była część głosów, która mówiła, że jest to monotonne i można z tego zamiast zrobić, zamiast dwudziestu odcinków zrobić i sto pięćdziesiąt, więc tego rzeczywiście nie chcę robić, bo tu jest rzeczywiście jakaś monotonność. Jeśli chodzi o jakieś tutaj dodatki, to kupiłem sobie Tank Booster M K trzy, nie, kupiłem sobie, przepraszam, Power Core M K trzy, przez co mam dwieście pięćdziesiąt energii i kupiłem sobie Heart Module dwa, przez co mam dwieście zdrowia i jakoś to sobie idzie. Mamy wszystko, tutaj slajmiki są na razie nakarmione, są całkiem zdrowe. Jak widzicie, liczba plortów również rośnie cały czas. Nie zmieniło się praktycznie nic, praktycznie. Poza cenami zresztą, co widzicie, że ceny sobie poszły w górę, poszybowały wręcz, co mnie cieszy, bo będę musiał posprzedawać to wszystko. Ale zanim to, ale zanim to, jeszcze wezmę jakieś kury może przypadkowo. Weźmiemy sobie jakieś zwykłe kury, zwykłe kuraki, dobra, e, tu jeszcze jakiś. I spoko, możemy tak działać. Jeszcze może weźmy dwa te Stony Hemy, okej. To będzie tyle. Pójdziemy sobie jeszcze do grotto, gdzie pokażę wam kolejną rzecz, czyli... Ach, to, że również mamy tutaj troszeczkę kryształowych slime'ów, gdzie zostaje to wszystko zbierane. Kilka tipów od was na pewno, czyli to, że nie wrzuca się henhenów do kryształowych. Tak jak zrobiłem to, więc od razu zrobię błąd, poprawię swój błąd i wybiorę je, bo to widziałem. Nie widzę, tu, tu jest jeszcze jeden henhen, nie ma tu raczej więcej henhenów, jak coś. No i również trzeba chwilę postać, żeby nam się kryształki zebrały, więc to jest bardzo fajna, przydatna informacja. Tu możemy dać, aha, no i również w prawym górnym rogu, że mogę zobaczyć, że jak sobie najadę, mamy Rat Hunter Largo, jest napisane, że jest mięso albo warzywa, czyli mogę to mieć w ten sposób. Ja oczywiście wiedziałem o tym kiedyś, tylko że standardowy Krystian zapomniał o tym wszystkim w trakcie między update'ami. Więc jak widzicie, wszystko tutaj sobie leci, wszystko sobie tutaj działa i my musimy troszeczkę rzeczy posprzedawać, część rzeczy tutaj wykorzystać i tak dalej. Ale jako że mamy pięćdziesiąt tysięcy, możemy coś pozbierać. Nie wiem też, czemu zawsze mi stąd wyskakuje. Co więcej, tu się jeszcze troszeczkę zmieniło, jeśli chodzi o tą ostatnią lokację. Nie ma już tego dziwnego slime'a, który sobie chodził, ten hunter jakiś tam. W tym momencie wszędzie tu rosną marchewki. Nigdzie tu nie robiłem nic więcej, bo potrzebuję najwięcej warzyw. Nie skupiam się też na robieniu od onionów, które tu wcześniej sadziliśmy, z tego względu, że od oniony są na kryształowe, a na kryształowe mam truskawki na drugim tak jakby ranczu. E, tutaj jest mała zmiana, bo tutaj wrzuciłem sobie troszeczkę różowych slime'ów i połączyłem je z miodowymi. Dlaczego? Dlatego, że miodowe mają A. Dobrą cenę, B. Są łatwe do ogarnięcia, bo potrzebujemy tylko mint mango. Dodatkowo mamy różowe, z których potrzebujemy dużo plortów, więc no jakoś to sobie tam działa.
I teraz postoimy tu chwilę i za chwilę powinny się jeszcze jakoś ładnie wessać te różowe, powinny się wessać te miodowe. I również dostałem bardzo fajnego tipa em, a propos robienia wierteł. To chyba wszystko można jako wiertła określić. No, wysysajcie się bardzo ładnie. Chciałbym, żebyście się wyssały już. Em, no, a propos wierteł, że em, wiertła dzielimy na trzy sztuki, czyli o właśnie, bardzo ładnie. Że wiertła dzielimy po pierwsze na te jakby wiertła wiertła, czyli typowe wiertło. Druga rzecz to jest nie wiertło, a taki, taka pompa. I trzecia rzecz to jest ul swego rodzaju. I to również trzeba na specyficznych biomach stawiać, żeby po prostu wydobywać rzadsze surowce. I z tego, co się dowiedziałem, to pompy wydobywamy na tym pierwszym tutaj, tak jakby na tej pierwszej strefie z różowymi slime'ami. Na te drille stawiamy na tym kamieniołomie, gdzie są kryształowe irady i te apiary, czyli te powiedzmy ule stawiamy sobie w miejscu, gdzie są miodowe. I w tym momencie wygląda to w ten sposób, że troszeczkę kryształków mamy, więc możemy sobie tutaj, jak widzicie, mamy apiary, więc można sobie troszeczkę tego ogarnąć, więc skraftujemy tego więcej, bo tego nie robiłem te, do tej pory w ogóle. Robiłem kilka pomp, zrobiłem kilka drilli i tylko tyle byłem w stanie na razie ogarnąć, więc y, chodzę od czasu do czasu, zbieram to sobie i tyle. E, tutaj mi się chyba również skończyły te wszystkie drille i tak dalej. E, jeszcze zostały nam ewentualnie do zebrania plorciki paddle, które możemy sprzedać, ale na razie mi się z tym wszystkim nie pali, bo pieniędzy, jak widzicie, no troszeczkę mamy. Oj, jednego paddle slime'a ukradłem przez przypadek. Więc pójdę jeszcze, zbiorę sobie stąd kryształki, tak po prostu, żeby było. Cena jest niezła za wszystko, ale jak mówiłem, nie będę się teraz skupiał na sprzedawaniu zbytnio na odcinku, bo tego po prostu nie potrzebujemy. Na razie mamy trochę pieniędzy, możemy coś poupgrade'ować, tylko musimy poczekać sobie całą noc. W tym momencie to się robi dwadzieścia cztery godziny. O dwudziestej kolejnego dnia myślę, że nie ma sensu. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj najpierw, zanim cokolwiek, i zrobimy sobie maszynkę i w ciągu dnia będziemy się nią bawić, żeby nie tracić potem tej jakby czasu z ranka, o, bo chciałbym to wszystko ogarnąć w miarę szybko. Więc tak, mamy maszynkę, możemy kupować nowe rzeczy, mamy teleportery, mamy stację do leczenia się, więc zrobimy sobie stację do leczenia się. Nie wiem, czy ona gdzieś... Ta stacja się zrobiła? Zrobiła się gdzieś ta stacja do leczenia. Co prawda nie wiem, gdzie jest ta stacja do leczenia, ale gdzieś tam pewnie będzie przy bazie. Co dalej? Możemy zrobić sobie hydroturety, które nie są mi chyba zbytnio potrzebne, ale odblokujmy, czemu nie? Chcieliście, żebym odblokował też teleportery, więc teleportery sobie odblokuję. Ping, teleporter. I teraz pytanie, czy mogę to jakoś craftować? Utilities, Med Station, ok. Potrzebuję różowych plortów i Wild Honey. To będę właśnie potrzebował stamtąd zapewne, żebym mógł zrobić sobie Med Station. Dalej mamy Hydro Turret.
Który a defense, a defensive cannon that will automatically target and blast them with water. Okej, to jest całkiem śmieszne, ciekawe i do sprawdzenia. Kolejną rzeczą są teleportery. Dziwny, dziwny diament udało mi się zdobyć. I lava dust również, więc to jest fajne. A set of two gadgets that allow you to remote transfer resources between two points. I to będzie bardzo fajne, bo będę mógł e, teleportować się w sumie gdzie? Od Gordo musimy, musimy pójść po Gordo. E, no i tu jest jeszcze jakieś Minty Grass Patch, co, co, co jest jako dekoracja, tak? Curious nie ma nic. W tym momencie musimy zebrać się, w sumie położyć się do ranka. Tak, musimy się położyć do ranka, musimy się wyspać, musimy zebrać marchewki, które mam nadzieję wyrosną do tego czasu i będziemy mogli pójść nakarmić sobie Gordo. Dobra, return to ranch. Bardzo ładnie, bardzo wygodnie. W tym miejscu Heart Module M K trzy i bardzo ładnie. No i to również się dowiedziałem, że... O, nie wyrosło nic. Hmm, słabo, nie spodziewałem się tego. Hej, no trudno. W takim razie do jaskini. Czy ja mam po coś do jaskini? Nie mam po coś do jaskini zbytnio na chwilę obecną. Slimy nam nie umrą, więc również nie ma z tym większego problemu. Potrzebuję trochę warzyw i się zastanawiam, skąd te warzywa wziąć, bo potrzebuję ich dużo. Warzywa... W sumie mogę tylko marchewki wziąć z biomu obok i przechodząc przez różowy, co nie jest ekstremalnie dobrą opcją, bo nie powinienem tego nazbierać super dużo, ale spróbujmy. To są owoce. Marchewki, e, boże, marchewki. <laughs> Truskawki to są owoce, więc to, to mogę zebrać, tak, wrzucić tam tym swoim slime'om, ale to jest tyle, co mogę zrobić na chwilę obecną. E, co więcej, mogę marchewki stąd zebrać na pewno, tak? To są trzy marchewki, tyle co nic, ale niech będą. Tu jest więcej truskawek. Dobra, zapraszam wszystkie. Nakarmimy zaraz sobie slimy i będzie dobrze. Dobra, w tym miejscu tu są jeszcze marchewki. Tu jeszcze są marchewki. Ja to pamiętam. Tu są marchewki i tu są truskawki, które po części się już niestety zepsuły. Posadzimy nowe i nie będzie problemu. Mm, mamy dziesięć marchewek, <laughs> to jest tyle co nic dosłownie. A chcę wysadzić tego Largo niestety, bo będzie im potrzebny troszeczkę. Wy tu macie jeszcze jakieś truskawki? Nie, to wrzucimy wam trochę na zapas. I wrzucimy jeszcze tym tutaj, żeby miały co jeść, bo kryształowe będą fajne na sprzedaż i to będzie mi potrzebne, jakby nie patrzeć. I tak na razie się tym trochę tam zajmuję, a potem nie będziemy już się tym zajmować w ogóle, będę to robił tylko tak jakby poza nagraniem, w sensie karmił je, zdobywał plorty, bo no, zdobywanie plortów nie jest zbyt ciekawe. A, tu jeszcze mam dwa, dwie zagrody, które również będę chciał wykorzystać dla różowych plortów, czyli połączyć różowe z jakimiś jeszcze innymi, ewentualnie zrobię same różowe, bo nie wiem, bo tak będę mógł. Nie mam zbyt dużo miejsca pod jedzenie na wszystko. O, i tutaj już widzicie, porobiłem pierwsze. Tutaj za godzinę jeszcze się porobi. Marchewek potrzebujemy sporo, więc zbieramy wszystkie. Oczywiście różowe plorty to samo. E, czy to są jeszcze jakieś marchewki? Są marchewki, dobra. Różowe plorciki mi tylko potrzebne, nie slajmy, więc tu nie ma problemu. Tu jest plorcik i pójdziemy zamontować od razu wszystko. Nie ma tu nic interesującego dla nas. Ym, dalej. Tu są marchewki, proszę mi oddać. Ja wiem, że wy chcecie zjeść marchewki, ale mi są one bardzo potrzebne. Lucky slime. Oh, slimy. What? Lucky slime? What? Meat. Favorite none. A strange voice of tabby slimes that seems to have fashion. Okay, but uh, new black coins. Okej. Nie wiem, ale nie widzę go tu nawet, więc nie za bardzo mi to cokolwiek daje, bo nie widzę tutaj żadnego Lucky Slime. Nie, tu nie ma Lucky Slime'a, nie wiem. Nie, może zobaczę z czasem, może ktoś mi z was wytłumaczy, co to jest Lucky Slime. Zobaczymy, co to za cudo. Dobra, więc tak, wrzucamy to wszystko, bierzemy sobie te kryształki, bierzemy sobie kryształki stąd. Czy na dole były jakieś marchewki? Chyba nie. Więc tak, mam na razie trzydzieści marchewek, mam trochę slime'ów, których nie potrzebuję, więc je wywalę. Yy, tam nie pójdziemy na razie. Tu jeszcze są? Nie, to nie są marchewki. Na górze jest dużo kur. Ha. Kur również nie potrzebuję. Yy, muszę pójść na miodowy. Hmm. Muszę pójść na miodowy. Nie, muszę nie pójść na miodowy, tylko muszę pójść gdzie indziej. Na miodowy idziemy zamontować to na razie. O, gold slime. Eee, dobra, poproszę, gold plort. Jest wart pięćset, więc nie zostawię go tak sobie po prostu. Ym, w sumie to mógłbym się tu przenieść. Nie, nie będę się przenosił na razie. Będziemy dawać sobie radę bez tego. Ym, mamy marchewki, mamy różowe plorty. Tu nie będzie raczej więcej różowych plortów, chyba że gdzieś tam się trafi. Ym, mamy gold plorta, którego już dawno nie miałem, żadnego na sprzedaż, ani jednego. Chyba od początku gry w sumie nie sprzedałem żadnego poza jednym, więc jest to całkiem spora ilość, co by nie narzekać. Dobra, śmigamy sobie w to miejsce i potrzebujemy zbierać warzywka.
Jeśli tu jakiekolwiek rosną, bo no niestety nie jestem w stanie stwierdzić. Nie pamiętam, czy cokolwiek z warzyw tutaj rosło. Więc postaramy się to na szybko zbadać. Mm, tutaj nic, tutaj nic. Zazwyczaj gdzie wyskakują slimy są jakieś roślinki. Ale tutaj nie za bardzo to wygląda na to. Tu są marchewki, ale nie urosły jeszcze. Tak dosyć średnio, tu tak samo. Tu też, tu też. Tu nie ma nic. Tu też. Nie, chwila. Nie, są marchewki, ale nie dorosły. Eee, co tu mamy? A, nie ma nic. Chociaż w sumie chwila, czy tu... O, heartbeat był. Dobra, jest heartbeat. To będzie fajne. Dużo tarów się porobiło. Nie cieszy mnie to. Bo tary możemy sobie rozsypać teraz w moment. O, proszę bardzo. Ehm, wessać możemy sobie tutaj jeszcze troszeczkę kryształków. One się przydadzą z czasem. Nawet bardzo się przydadzą. Dobra, tu jeszcze kryształki. Tar niech się rozsypie. Okej. Tutaj to, tutaj dużo kryształków nie chcecie. Jeszcze się coś tam robi. Trudno. Nie w to miejsce miałem biec. Zapomniałem, zawsze biegłem tutaj, bo tutaj kiedyś była mapa. Jestem przyzwyczajony, mimo że dawno nie grałem, to jestem przyzwyczajony do starej mapy, co jest dosyć dziwne i niespotykane. No ale okej, nie mam co narzekać. Teraz tak, tędy, tędy. I musimy pójść górą. Znaczy, w sumie nie musimy, możemy. O, Hunter Slime się zrespił tutaj. Wow, nawet nie wiedziałem, że może. Dobra. Przelatujemy sobie to wszystko, bo to nas nie interesuje. Interesuje nas tutaj, ta strefa. Tu jest ta strefa, która nas bardzo interesuje. Tu, gdzie musimy sobie pomontować wszystkie apiary. O, widzę też, że można otworzyć od razu kapsułę. Open pod. Co nam wyleci? Ember Slime Lump. Okej. Okay. Dobra, chyba, chyba już. Ten jaki przerażony, nie wiem co ci się stało, ale okej. Teraz tak, tu mamy dwa zamontowane. Czy jeszcze jakiś tu zamontuję w ogóle? Czy będę w stanie? Bo potrzebuję osiem zamontować, a to jednak, nie ukrywam, jest całkiem spora ilość. Dobra, tu jeszcze coś jestem w stanie zamontować.
Dobra, zamontujemy w tym miejscu. Zamontujemy sobie tutaj jeszcze. Warzyw na razie widzę, że no słabo, posłucha raczej, jeśli chodzi o warzywka. Tu zamontujemy, zostaną mi dwa, których już nie będę w stanie zamontować. Nie, idealnie będzie tutaj miejsce, żeby zamontować wszystkie. Apiary install limit. A, mogę mieć maksymalnie sześć. Dobra, trudno. To będzie limit. E, teraz tak, jeśli chodzi o sprzedaż. E, Gold Lord za pięćset. Różowe zostają. Heartbeat idzie na e, wyrośnięcie. Więc tak, trzeba pójść znowu tędy. Zaraz trzeba będzie skraftować jeszcze któryś z tych rzeczy. Którąś z tych rzeczy. O, marchewki wyrosły. Czy gdzieś, gdzie jak pozbieram marchewki, to się uda coś zorganizować? Czy gdzieś się zrobi pusty slot, czy nie? Dobra. Potrzebuję maksymalną ilość marchewek. Bo idziemy na Gordo i on będzie mi bardzo potrzebny, żeby odblokować jedną strefę, więc tak, to sprzedamy tutaj. Bardzo ładnie. W tym miejscu powinniśmy zrobić sobie coś ciekawego. Zróbmy sobie może to... Nie, Med Station nie jesteśmy w stanie. Hydro Turret. Też na razie nie chcę tego robić. Ember Slime Lamp nie mam. Aha, to jest jako tylko dekoracja. To może zróbmy ten teleporter. Czy będziemy w stanie zrobić i teleporter, i to? Fossil. Będziemy w stanie. Dobra, fabricate. I fabricate. Mamy po dwa. Okej, i co mogę tutaj postawić? Warp. Tak, mogę tutaj to postawić. Um, teraz tylko tak, jak to się robi? Tu się, w, tu się wrzuca, a tu wysyła. A set of two teleporters that can be used to create your own quick travel link. Ok. A to a set of two gadgets that, that allow you remote transfer resources between two points. Um, tu mogę przenosić surowce. Hmm. Dobra, spróbujmy. Jak to działa? Pick up gadget. Okej, chcę przenieść to. I powiedzmy, chcę to przenieść, nie wiem, gdzieś indziej. Powiedzmy, że chcę to przenieść yy, tutaj, gdzieś, do jaskini. Czemu nie? Możemy. W końcu możemy. Yy, gdzieś na środek. No dobra, spoko, może być tutaj, czemu nie? Yy, chcemy to przenieść tutaj. Aha, mogę to, mogę to sobie obracać, spoko. O! Okej, to działa w ten sposób, czyli to przechowuje. Mogę to tutaj również wrzucić i zabrać. Bardzo fajne, bardzo fajne. To się przyda na pewno. Będę musiał sobie zamontować takie przejście do kryształowego biomu, do którego się zaraz przejdziemy. Tylko jeszcze odłożę sobie Heartbeata i to będzie całkiem fajne, myślę. Własne teleportery również będą bardzo fajne. To odłożymy. Reszta nas nie obchodzi. Ym, zastanawiam się, jak się tam najszybciej dostaniemy. Tędy, po prostu na wprost idąc.
A, i tu jeszcze są fanty do zebrania ewentualne. To również będzie, będzie trzeba zrobić więcej teleporterów. Będę musiał zrobić teleportery w to miejsce, żeby móc się tu od razu przenosić. Dodatkowo kolejny teleporter. Nie, w sumie na krysz... na... nie. Dobrze mówię? Tutaj na ten biom nie będę potrzebował, na ten skalny. Bo tutaj dostaniemy teleporter, z tego co wiem, za Gordo, tego niebieskiego, więc nie powinno być tak źle. Oj. Jeśli go rozwalimy, to dostaniemy teleporter do bazy i będzie można śmiało się bawić. A no jednak nie chcę wydawać bez sensu surowców. O, tutaj są, jak widzicie, proszę bardzo. Już gotowe, więc sobie zbierzemy troszeczkę fantów. One tu się jeszcze będą robić. Tutaj ustawiłem to wszystko, nie zbierałem chyba stąd nawet ani razu jeszcze, tylko udało mi się je skraftować i ustawić. Dobrze. Troszeczkę zostało rzeczy zebranych przeze mnie. W tym miejscu mogę pójść tutaj, bodajże jest niebieski Gordo. O ile mi się dobrze kojarzy. Dobrze mi się kojarzy i miejmy nadzieję, że te pięćdziesiąt sztuk wystarczy. Trzymaj. Wcinasz sobie veggie i liczmy na to, że rzeczywiście starczy tego. Tylko mnie nie załam, proszę. Okej. O, Lucky Slime. Nie jestem, nie jestem w stanie nic ci dać. Nie byłem w stanie nic ci dać. Ha. Rozumiem, że mam mu dać mięso jakieś i on w tym momencie da mi pieniądze jakieś. Nie wiem, jaką dużą ilość, jaka to jest stawka, czy jest to opłacalne, czy jest to nieopłacalne. Chętnie się od was dowiem. Bo wy na pewno macie jak, jaką, jakąś lepszą informację ode mnie. O, tu są heartbeaty, dobra. Weźmiemy ich więcej. Tam już są owoce. Tu są jeszcze marchewki, jakbym chciał. Dobra. Daję mu te cztery heartbeat, heartbeaty. Czy to mu wystarczy? Raczej nie. Hmm, to jest to, co uwielbiasz. Nie wiem, czy to się liczy jako razy dwa, czy nie. Pewnie nie. Więc tak, jeszcze tutaj jest kilka marchewek, które możemy zebrać. A ten od razu wciągnął coś tam chyba, więc mamy tylko dwie marchewki. I pytanie, czy to starczy? Wątpię. Nie starczyło. Okej, więc tak, mamy misję, żeby pójść po jeszcze trochę warzywek, co nie jest fajne. Ała. Gdzieś tu powinny być jakieś warzywka. Tu są marchewki, które nie dorosły. Tu są marchewki, które nie dorosły. Nie no, naprawdę będę musiał się wracać do bazy. To jest jakiś żart. To jest naprawdę jakiś żart. Um, może tutaj coś... O! Kolejny treasure pod.
Pup. Okej, kolumny jakieś, to mnie też nie interesuje. E, to jeszcze nie urosło. E, słabo. Nie powiem, że słabo. Będę musiał się wracać do bazy. Będę musiał się bardzo szybko wracać do bazy. A to mnie już nie cieszy, niestety. Muszę poczekać, aż się odładuje w ogóle. Czy tu będzie jakieś jedzenie? Nie za bardzo widzę cokolwiek stąd, trudno. Lecimy! Lecimy, jolo! Nie ma tu nic, tam nie ma nic, tu nie... Okej. Tu są rzepki, ale niestety one nie są do zjedzenia. Dobra, znaczy yy, nie są jeszcze do zebrania. O, w ten sposób. Nie są jeszcze do zebrania. Tutaj też nie ma nic ciekawego, więc sobie stąd przejdziemy jak najszybciej. I postaramy się dostać... O. A tam jeszcze mogę się dostać. Dobra, nie, chwila. Niebieski do otwarcia, dobra, to nie jest dla mnie. Em, wiem, że są zielone, wiem, że są niebieskie i wiem, że są fioletowe. I chyba najdroższy jest fioletowy, bo chyba kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy. Dowiem się z czasem na pewno. Eee, zastanawiam się, co ja teraz mam zrobić. Chyba pójdę. Zamontuję sobie to wszystko. Zostawię jeden teleport i jeden teleport zostawię sobie od razu na teleportowanie się do jednego z miejsc tych początkowych, czyli tu zrobimy sobie ping teleporter. Ok, jest ping teleporter. Bardzo ładnie, zbierzemy sobie marchewki. Myk, myk. Tu zebrane, tu zebrane, tu nie zebrane. Więc zbieramy marchewy, potrzebujemy ich z pięćdziesiąt. Zakładam, że będzie mi potrzebna jedna, góra dwie, bo takie jest zazwyczaj moje szczęście, jeśli chodzi o marchewki, to znaczy marchewki ogólnie, o karmienie tych gordo. Więc co zrobić? Na pewno wrzucimy sobie te wszystkie jellystone, wrzucimy sobie to i wrzucimy sobie slime fossil. Dodatkowo teraz przejdziemy się tam, żeby to wszystko zaliczyć, załatwić, czy co tylko. Naprawdę zastanawiam się ten lucky slime, czy ja mógłbym mu dać to mięso. A wezmę sobie, może znowu tam będzie, wezmę sobie jednego kuraka, zwykłego najlepiej, bo zakładam, że wszystkie działają, ale nie chcę tego testować. Um, tu sobie podłączymy od razu jeden teleporter, żeby móc się szybko przenosić. E, gdzieś w to miejsce, powiedzmy. Warp Tech, Ping Teleporter. Bardzo fajnie. I w tym momencie możemy się przenosić do bazy i z bazy tu. I automatycznie można zbierać to wszystko. I to mnie bardzo cieszy. To bardzo przyspieszy nam pracę nad wszystkim. Nie będę musiał aż tyle latać i po prostu będzie przejście raz na jakiś czas, co te dwadzieścia coś godzin zbiorę i nie będzie problemiku. Teraz musimy na pewno pójść do Gordo i no tych marchewek już starczy na pewno. Nie wiem, czy coś nie pozmieniali w plikach gry, czyli nie pozmieniali, że teraz nie potrzeba pięćdziesięciu warzyw, tylko na przykład potrzeba, nie wiem, siedemdziesiąt, żeby zawsze trzeba było przyjść na dwa razy. Nie wiem, czy tak jest, czy nie, ale chyba coś pozmieniali.
No okej, jesteśmy na miejscu. czterdzieści sześć marchewek, na spokojnie. Tylko teraz tak, zobaczmy. No, jeden, dwa, weź trzy, cztery, pięć, no i właśnie. Nie byłeś w stanie nic więcej zrobić. Potrzebuję Mint Mango, bo tego jeszcze nie mam. Więc jeśli by wyleciało, byłbym wdzięczny. Nie ma. Dzięki, że wszystkie wybuchacie akurat po kolei. O, nie ma. I nie ma. Trudno, nie ma Lucky Slime'a znowu. Nie ma Lucky Slime'a. Trudno, ale w tym miejscu, jak widzicie, dostaliśmy dostęp do tego przejścia z tyłu, co nam o wiele bardziej, o wiele bardziej ułatwia e, robotę do wszystkiego, więc jest to na pewno e, no, o wiele łatwiejsze. Możemy sobie biegać, aczkolwiek dalej nie jest to rewelacja, tak? Jest to łatwiejsze, jest to przyjemniejsze, ale dalej musimy latać stamtąd tu i stamtąd tam. To sobie wyrzucę. Więc będziemy potrzebowali tych teleportów jeszcze dwa skraftować, na pewno dwa teleporty. E, Pink Teleporter i Sold Out. Potrzebujemy zrobić troszeczkę tych um, Strange Diamond. Musimy zrobić troszeczkę innych rzeczy. Mamy kuraka w ogóle, też nie wiem po co. Kurak, pójdź sobie tu. Niech cię zjedzą trochę. Niech powcinają marchewek, spoko. Okej, marchewki w tym miejscu. I co możemy jeszcze zrobić na pewno, to pójść w to miejsce. Pyk. I zebrać z maszynek surowce. Bo to jest gotowe. Dobra, ta maszynka gotowa, ta maszynka gotowa. Pięknie. I jeszcze ta maszynka. Niestety nie wyleciał mi rzadki kryształ, więc nie będę w stanie skraftować jeszcze jednego teleportera. E, niestety. Więc będę musiał nad tym, nad tym troszeczkę jeszcze posiedzieć. Ale udało się cokolwiek więcej ogarnąć. Udało nam się zrobić technologię. Mm, Utilities Med Station jeszcze nie jestem w stanie skraftować. Hydro Turret również poświęcimy sobie na to jakiś odcinek. Na pewno być może razem z tym Med Station. E, co więcej, jeśli chodzi a, o surowce, bardzo fajne, będę mógł sobie tutaj chować surowce, e, czy kryształki, czy cokolwiek takiego i przenosić to bardzo łatwo. E, również jeśli chodzi o jakieś inne kryształki, które będą się znajdywały gdziekolwiek indziej, czy chociażby stąd przenosić tutaj po drugiej stronie sobie zapewne postawię drugie takie coś i będę mógł sobie tam przenosić surowce, bo będę miał na przykład za dużo w czterech pierwszych slotach. Mamy czterdzieści dziewięć tysięcy, więc na spokojnie to wszystko nam wystarczy. Zostało nam w tej chwili do odblokowania tylko i wyłącznie na razie Slime Ball Hop, którym zajmiemy się zapewne w kolejnym odcinku. Jeszcze Slime Stage jako pierwsza. Nie wiem, czy jest druga, trzecia, czy jest ich więcej, czy jest ich mniej, czy jest tylko jedna, ale na pewno sprawdzimy sobie to z czasem. Również postaram się tutaj te dwie klatki jakoś zagospodarować, bo nie wiem, jak to wszystko wyjdzie, czy będę miał cokolwiek więcej. Em, tu możemy zrobić sobie Solar Shield, który nie jest nam potrzebny. Tu możemy zrobić Solar Shield i tutaj możemy zrobić sobie Solar Shield, więc nie jest to potrzebne.
Jeśli chodzi o te klatki, to trzeba będzie je zrobić czterdzieści dziewięć trzysta. Nie wiem nigdy, ile kosztuje cała klatka, więc zrobimy tak, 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 tak i tak. czterdzieści dziewięć trzysta, więc wydajemy dwa tysiące czterysta jakoś na całą klatkę do full upgrade'u. Ja sobie tutaj zrobię to od razu, bo w końcu mogę, żeby mieć wszystko załatwione. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć i będzie tutaj to załatwione. Nie będę musiał tego powtarzać. Będzie wszystko z głowy. Tutaj są klatki, tam są klatki, tam są rośliny. No i też chyba jeśli chodzi o chwilę obecną, to by było na tyle. Mm, tutaj nie za bardzo interesujące rzeczy dla nas. Póki co komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się właśnie kolejnymi rzeczami w Slime Rancherze. Nie spodziewajcie się też jakiejś mega ultra chorej ilości odcinków, bo jak mówiłem, nie chcę tego specjalnie przedłużać, a chcę wam pokazać w miarę wszystko. Póki co, trzymajcie się ciepło, no i cześć!